A we wszystkim w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, tak przedświątecznym, przed świętami Bożego Narodzenia. Co mamy? Słuchajcie, co my mamy tutaj? Zobaczcie! To jest stół! Tylko nie wigilijny, tylko w sumie na święta. Mamy tu wyroby ze swojskiej świnki. Patrzcie, jakie boczusie, zobaczcie, jakie to boczusie są. A kurczę, one już troszkę przeleżały w marynacie, tyle co miały leżeć. Zobaczcie, zobaczcie, co to jest. Tak było kiedyś, moi drodzy, tak było kiedyś, bo zawsze na święta wielkanocne i święta Bożego Narodzenia zawsze się tłukło świniaczka. Kurczę, i takie coś było. Taki czas było robione. <laughs> Ja bym to na surowo, moi drodzy, zjadł, ale nie. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak to dobrze uwędzić i jak zrobić wędzarkę. W pierwszej kolejności to, co kupiliśmy od takiego znajomego wędliniarza. Tu mamy tak, boczki i parę szyneczek. W pierwszej kolejności musimy pozawieszać na haki. O, takie haki, takie zwykłe, tak jak kiedyś u nas były. Ja mówię, te haki są... O, a taki hak jest oryginalny. Mam jeden oryginalny hak. O, a to takie dorobione, także ja to pierwsze, żeby to troszkę obsechło, bo to jest obsechnięte, ale gdzieś tutaj, tam na samym dnie jest jakaś woda. Myśmy to zawsze robili tak, o, takim tym dłuższym drutem ciach. O, i już wisiało.
Kiedy ostatnio miałeś swoją świnkę?
Kurczę, ostatnio to żeśmy mieli, jeszcze jak żeśmy w Unii nie byli. W Unii się tak zrobiło, że nie trzeba było już świnek trzymać, no bo zakazali, no. U nas czerwona strefa w pewnym okresie była, teraz jest żółta. A już nie mam co gadać, nie chcę gadać już na temat Unii, bo nie chce mi się. Nie chcę se świąt psuć, moi drodzy. O, ale grube szyneczki, ja cię, o, troszkę trzeba będzie. O, to w sumie nie musi przejść, ale jak przejdzie przez ten. O, tak trzyma się.
Trzyma się, żeby nie spadła.
A później, moi drodzy, to wszystko na patyka, na patyka! I cyk, i już jest, już nie spadnie. Chociaż niektórzy wiążą sznureczkiem, tak jak tutaj na przykład.
No nie wiem.
Ja tego sznurka nie wiem. Mnie lepiej po prostu z haków ściągać, o. A to z tej strony jak jest słonina, to z tej strony się dziurkę robi nożem, o. I tak to wygląda. Zaraz to wszystko Ja tutaj się pomęczę i bierzemy to na... <clears throat>
Czyli co dziś tradycyjne wędzenie?
Tak, dzisiaj, moi drodzy, tradycyjne wędzenie. Nie będziemy ukrywać. Tradycyjne wędzenie tak jak kiedyś było. Kiedy myśmy ostatnio świnie mieli? Swoją?
Z 6 lat temu?
6 albo i dłużej. Naprawdę, ja już nie pamiętam. <laughs> Zmieściło się nam tutaj na 3 kijach. O, kije, takie kije, bo taki zwykły kij. Patrzcie, patrzcie, to jest, on nie jest czarny z tego względu, że on, nie wiem, z jakichś krajów egzotycznych był, po prostu on już jest tak przewędzony. O, i takie kije były. No i tutaj ładnie się zaczepia po prostu, bo sznurek trzeba naciągać z jednej strony, a tutaj po prostu lepiej wyciągnąć. Ale co, moi drodzy, mięso nam się ścieka, prawda? A my co? Idziemy robić wędzarnię. Nie, że wędzarnia już jest gotowa, idziemy ją zrobić. W sumie tu wybraliśmy lokalizację, ja wybrałem lokalizację, patrzcie. To jest śnieg, nie będę ukrywał, myślałem, że troszkę będzie, jakiś mróz. Ziemia pod spodem jest zmarznięta, a to jest beczka. Słuchajcie, W tej beczce będziemy wędzić. To jest beczka w sumie po kapuście. Ona tak służyła na początku, jak była nowa, do kiszenia kapusty. Później tyle się było, tyle było, kisiło się kapusty. Później te beczki się coraz zmniejszało. Później w tej beczce był zboże było. Słuchajcie, zboże. A teraz tu się zrobiła dziura. Tutaj, ja to wyciąłem, bo to troszkę podgniło. I teraz będzie, moi drodzy, wędzarnia. Będzie taka tradycyjna, prosta, najprostsza wędzarnia, jaka tylko może być. Taka wykopana w ziemi. Także będzie palenisko, komin wędzarniczy, naturalny. Powiem tak, to nie jest zbytnio odpowiednie miejsce na wędzenie, bo wędzarnie powinny być w jakimś takim zaciszu, tak gdzieś za wiatrem. No ale wiecie, ekstremalne warunki to ekstremalne warunki.
Dziś też spokojnie jest.
No i dzisiaj jest spokojnie, ale właśnie wędzarnię to zrobimy, jak tam się uda, tam po drugiej stronie. Tam pomiędzy jednym tunelem a drugim, tam jest taka przestrzeń, bo jeden tunel jest trochę krótszy, drugi dłuższy i tam zrobimy taka naprawdę profesjonalną wędzarnię. Oczywiście wykorzystamy tę beczkę, a tutaj zrobię tylko taką prowizoryczną, żeby po prostu sobie uwędzić mięsko na święta, żeby jeść ze smakiem. U nas kiedyś tak się robiło. Zaraz wam pokażę. Powiem wam tak, zobaczcie, minus 16 było. Minus 16. A tu jest, normalnie się kopie.
Mięciutko.
Tak. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, ja to wykopię. Taki rów, palenisko. No i spotkamy się. Powiem szczerze, powinno być wcześniej wykopane, ale jak to się mówi, ja tak szybko, na szybkiego to robię. Będziemy musieli tu palić koło 2 godzin. Tak dobrze palić, intensywnie palić, żeby ta ziemia się osuszyła. No i wtedy będziemy rzucać, no już będziemy wędzić konkretnie. Drewno mam już takie podsechnięte, nie za mocno suche, takie podsechnięte jest. No oczywiście wędzi się drewnem owocowym, różnego rodzaju tam. Niektórzy to wiedzą, ja tam będę wędził. Czym ja to będę wędził, moi drodzy? To, co tu pożynałem. Co to była? Wiśnia? Śliwka?
Jabłoń.
Jabłoń. To mam już podsuszone to wszystko. Ja to wykopię i później już coś konkretnego to wam powiem. Tak to wykopałem, moi drodzy, zwykły dół, blacha. Tu kawałek rury. Przysypujemy to wszystko tak delikatnie. Zwykła stalowa rura. Powiem tak, że tu ma średnicę 20 cm, ale jaka by nie była, też się nada. O, przekrywamy leciutko. No i patrzcie, jest palenisko, jest. Tutaj można deczko sobie wybrać. O, troszkę cofniemy tu. O, i tu. Już mamy gdzie podkładać. No i co? Nakładamy beczkę. Prosto. Zobaczcie, w takich zwykłych wiejskich warunkach. Patrzcie, nakładamy beczkę. <clears throat> Tutaj możemy dać kawałek blachy, moi drodzy. Tak, żeby tu... Proszę przytrzymać.
O, wtedy nam beczka bardzo równo przylega. Ludzie tu dawają jakieś kolanka, nie kolanka. Moi drodzy, tu nic nie trzeba. Tu wystarczy łopatka. Łopatka i taka beczka. O, przysypujemy to. Jak to się mówi, uszczelniamy dookoła. Ja idę po drewna. Musimy je osuszyć, a wtedy ja sobie w międzyczasie, jak tu się będzie palić, to się będzie osuszać. Także tak to wygląda. Zwykły rów, jakaś rura. To nie musi być rura, nawet jak ktoś ma takie blachy. Tylko ta odległość musi być dość duża. Dość duża odległość, żeby nam się to drewniane, ta deska nie zapaliła. Ta beczka oczywiście. Także wędzarnia już przygotowana. Ja idę po suche drewno. Zaczynamy od sosnowego, zwykłego drewna, chociaż sosnowego chyba nie mam. Będę palił suchym brzozowym, <laughs> bo takie mam. Dobra, ja biorę taczkę, siekierę i rozpałkę. Dobra, niech tam trochę tego wyżuje. No i tak się rozpalało. Idzie dym? Jeszcze nie. Tam pasowałoby częściowo przykryć, bo by miał taki cuk tak zwany. No, rozpalamy, idzie z tej strony wiatr. Przecież ta wędzarnia też powinna być pod pewnym kątem ustawiona. Kij bojowe.
To jest wędzenie w trudnych warunkach.
Tak, to są wędzenie trudne warunki. To tak samo jakbyście, no, to tak samo jakbyście, no nie wiem, złapali dzika w lesie. Macie tylko łopatkę, prawda?
I beczkę.
I beczkę. <laughs> No najlepiej było wędzić koło jakiegoś złomowiska, wiecie, złomowiska, jakaś blacha, jakaś rura.
<laughs>
Tak jak mówiłem, wykopać dół, przekopać rurę, to pff, o. No.
Nieprzyjemnie będzie tu pilnować.
Z tej strony wieje, ale to spokojnie, spokojnie, zmieni się wiatr i będzie. Tylko mnie tu się ciężko rozpala, bo to jakoś pan redaktor takie drewno przyniósł, że
Suchutkie było.
no, suchutkie. Także widzicie, jak ognisko, jak ognisko, no. Także nam tu troszkę zejdzie, słuchajcie, także rozpalamy tutaj, palimy. Palimy to, żeby to osuszyć tutaj ten kanał, który wykopaliśmy. I teraz w międzyczasie, jak to nam się już chyba zaczęło palić, nie, myśleliście, że ten worek spalę, co? <laughs> Nie, ten worek pod kolanko, słuchajcie, bo to są warunki takie nietypowe, takie survival. To taka delikatna rurka, to przysypujemy. Tylko tutaj można delikatnie ugniatać, żeby to uszczelnić. Najgorzej, jak te boczki będą czarne. Ale zobaczymy, będzie ciemno, jak nie poznacie. Dobra, ja tu szykuję.
Nie no, ja myślę, że tu lampę przyniosę jakoś.
No na pewno, troszkę nam tutaj zejdzie.
Bo noc nas złapie.
W sam raz na 3 kije. Także tutaj można coś zrobić, wiecie, coś można było zrobić, nawet wywiercić tutaj gdzieś jakieś dziury, żeby w środku wkładać ten. My to zrobimy po wierzchu z tego względu, że, no wiecie, kochani, nawet wkrętarki nie ma. Wkrętarka się spaliła, poszła na gwarancji.
Pali się?
Pali się tak jak tutaj zmniejszę średnicę tej beczki, to wtedy tym bardziej będzie szło w tamtę stronę. Także o, widzicie, jest cuk, zachowane są poziomy, jest dobrze.
Jest dobrze.
No oczywiście wędzenie wymaga cierpliwości, to nie jest tak, że hop siup i już jest powędzone, no. Także moi drodzy, ja wolę w czas świąteczny, prawda, ja wolę zejść z domu, <laughs> wyjść i porobić coś na zewnątrz. Tam prezesowa się szasta z ciastkami.
Ja tam się nie pcham nigdy. Ewentualnie marchewkę ugotuję. O, karpia jeszcze muszę zatłuc dzisiaj. No, ładnie nam się pali, ja szukam wieka. Moi drodzy, ja szukam wieka. Chyba będzie z parnika. Takie naturalne.
No, tak.
Tu chciałbym zrobić takie wieko drewniane, takie z takim kominkiem, żeby to ładnie wyglądało. No. I tu chciałbym to zrobić, wiecie, na jakimś takim fundamencie. Ja muszę wziąć zaczarowany mój ołówek i ja wam to narysuję. I jak ja narysuję, to ja to stworzę. Mnie troszeczkę, muszę mieć troszkę czasu. Takie wędzarnie w każdym gospodarstwie powinna być. No, może zaczniemy hodować. No, może ogonki.
Ogony.
<laughs> Nie wiadomo, jak to będzie. Moi drodzy, słuchajcie, wędlina kosztuje 50 zł. No dobra, nie przesadzę, powiecie znowu jak w TVN-ie. Koło 40 zł, 30 parę złotych.
38.
A już na przykład widziałem boczek za 52 zł. Boczek za 52 zł. Pali nam się ładnie. To prawdopodobnie nas już ciemno będzie, jak będziemy to wszystko robić, ale nic.
Przyniosę lampę.
Będzie lampa, będzie tego. Ładnie to idzie dym w tamtę stronę. Idę szukać wieko, a to niech się pali co najmniej 2 godzinki na pewno. Takich jeszcze muszę tu przynieść troszeczkę takiego grubszego i później przynosimy już konkretne drzewo do wędzenia. Moi drodzy, ale na tym też wędzą. To też jest, to nie jest sosna. To jest brzoza. Brzoza też prawdopodobnie na wszystkich twardych drewnach można wędzić. Na wszystkich twardych. Oprócz na smolistych nie, czyli jodła, sosna, takie coś.
No.
Ja chociaż ja się nie znam, no ale jak, nawet jakby, no nie, to tego by nie uwierzył, czarne by było wtedy.
Czarne było, tak.
Czarne by było, no. Wiecie, już tak myślę ekstremalnie, jakby to było. Ale nam to ładny, ale to ładny cuk. Patrzcie, moi drodzy, jaki to jest ładny cuk. To nam się zrobi takie... Tu nie ma żadnych róż, moi drodzy, ktoś tam kombinuje jakieś ruszty, jakieś piecyki. Też można, ja mówię, wszystko jest dobre. Wszystko jest dobre, jeżeli działa, to ma działać. To nie ma być ładne, ale nawet jak jest ładne, bo wiecie, ja to zrobię z cegły, bym chciał zrobić taki kocioł z cegły, wiecie? Takie to palenisko z cegły. Na długość jakieś 50 cm z dwóch cegł. Taki tu. No i tutaj najlepsze jakby było jeszcze, ja może jeszcze znajdę gdzieś jakąś kamionkę taką, jak pamiętam, takie ceramiczne kamionki były. I to by była odpowiednia średnica do wędzarni.
Czyli dziś takie tradycyjne wędzenie będzie.
Takie tradycyjne, tak jak
Jak tytułujemy odcinek? Tradycyjne wędzenie?
wędzenie na wsi.
Tradycyjne wędzenie na wsi.
Tradycyjne wędzenie na wsi.
Z lat 80.
Nie, nie, co ty, 90 przed wejściem do Unii, no.
Przed 2004.
Nie no, przed 2004, o. Nie ma co ukrywać, no słuchajcie, no co ja tu będę... Będziecie mówić, że ja tylko narzekam, że tak się w rolnictwie poprawiło. No, no, ja nie wiem, czy tak się aż dobrze poprawiło.
No, u niektórych się poprawiło.
Tylko protestują, prawda?
No, protestują.
No, protestują, no.
A na zachodzie nie protestują?
Poprawiło się.
A w Niemczech nie protestują?
No ja mówię, no i o to chodzi. No i czy tak aż dobrze jest? Czy tak wycofują nam wszystkie środki ochrony? Coraz mniej mamy nawozów, coraz mniej mamy stosować tych nawozów.
Powiem tak, rolnictwo przetrwa na dobrych ziemiach.
Tak.
Już wam mówię, rolnictwo przetrwa na takich słabych ziemiach jak u nas.
Na słabych będzie tytoń.
Na słabych będzie tytoń. No. <laughs> Ponoć brakuje. Nie ma za wiele plantatorów, żeby to, wiecie, żeby to trzeba było parę tysięcy ton zwiększyć. A parę tysięcy ton to tak można średnio policzyć, każdy niech 10 ton. Taki średni, 10 ton. No to zobaczcie tyle.
Tu plantatorów trzeba.
100, nawet, no to co to 1000?
Na 1000 ton.
1000 ton to nie jest dużo, to brakuje jakieś 10 tysięcy ton. <clears throat> Porównajcie sobie lata 90. chyba 5., 6. Ile było tytoniu? A teraz no. Nawet nie ma porównania, nie porównuję. No. Nawet nie wiem, czy 1/4 tego teraz jest.
No teraz gdzie indziej produkują pewnie.
Tu nam właśnie już tutaj się obsusza wszystko, a czuć temperaturę. To na razie, jak ja mówię, no bo to jest ten... To ma być na razie, to ma osuszyć, to wszystko osuszyć, bo już po kilku wędzeniach ta beczka będzie w środku taka czarna, tak jak druty, tak jak te kije, wiecie? Ona będzie taka podwędzona, ale na razie ona jest taka świeża. Ja ją umyłem i wyczyściłem, także ona nie jest taka brudna. Ale ona była sucha, no moi drodzy. W niej nawet ostatni rok czasu nawet zboża nie było, <laughs> bo dno uciekło, <laughs> tylko leżała. Powiem tak jak z młynkiem. Chciałem już to spalić, ale tak sobie myślę, to się mówi, no co będzie się tutaj bałądało taka beczka? No ona troszkę miejsca zajmuje. No i sobie myślę, zaraz się porąbię, ale tak dobra, niech tam położona w kącie, niech stoi. I powiem tak, i doczekała się. Na razie prowizorki, ale na drugi rok się doczeka naprawdę profesjonalnej wędzarni. Tu nasze logo zrobimy. Wędliny tradycyjne z tradycyjnej beczki. Najważniejsze to, żeby tutaj obsechło dookoła, żeby tej wilgoci nie pchać na wędliny. O kurde. Na oczy.
Dobra.
I pamiętajcie, odległość musi być. Ta odległość paleniska musi być tak przy drewnianych beczkach. Bo jak mamy metalowe, to nam nic się nie stanie, może być krótsze, ale też żeby to ma się odymić, nie opalić, tylko odymić. No.
Chodzi o to, żeby się beczka nie spaliła.
Tak, tak. Jak sąsiad osuszał wędzarnię, to i wędzarnię spalił. I musiał drugą zrobić, no. I tak się czasami zdarzy. Nie jednemu się wędzarnia zapaliła. Także mówię, wędzarnię zawsze się stawia gdzieś tak na uboczu. Nie przy takich zabudowaniach gospodarczych, no.
Nie przy tunelu foliowym.
Ale no, to daleko jest tu i śnieg, tu mamy śniegu, to zasypiemy, no.
No.
Pięknie się pali. O, i tak wygląda takie zwykłe, tradycyjne wędzenie. Tak jak u nas zawsze taka wędzarnia była, zawsze. Tylko był taki, a gdzieś tu mam na złomie, blacha była w kwadracie. Taka metrowa blacha w kwadracie. I też się nadawało, ale to jest lepsze, uważam, że to jest lepsze.
No zobaczymy, co wyjdzie.
Lepsze! Zobaczymy, co wyjdzie. <laughs> Kurde, dobra.
Chcesz jakieś podsumowanie roku nagrać?
No coś może nagramy, co się zmieniło u nas, co było, co będzie może na drugi rok, ale to już może już pod koniec roku.
Jakiś komentarz, jak ten rok minął? W innym odcinku na pewno.
Koniec roku, no. Dzisiaj wędzimy. Dzisiaj wędzenie. Czy będziemy spożywać te wędliny? Powiem szczerze, że nie wiem. A, nie wspomniałem jeszcze, po wędzeniach trzeba ją uparzyć, czyli ugotować w temperaturze 80 stopni. Także trzeba też wcześniej sobie, znaczy to można już wędzić i sobie naszykować taki gar.
Co to?
Z wodą i termometr. No, tu chociaż powinien być jeszcze termometr. Ja mam termometr, moi drodzy, tylko ja nie mam wkrętarki. Ja tu nie chcę tę wiertarkę kablami rozciągać, także dzisiaj będzie tak na oko wędzone. Tak po wiejsku. Ale termometr mam. 50 stopni chyba powinno się w temperaturze 50 stopni wędzić.
Ale warunki do nagrywania. Ja cię kręcę. Światło, deszcz, parasolka, a to...
Nie ma co, moi drodzy, nie ma co ukrywać, po prostu pogoda nam się zmieniła. Automatycznie musiałem dorzucić kawałek blaszki z tego względu, że drewno tutaj, które mam, prawda, musiałem nawet przykryć, no przywiozłem co, moi drodzy, ja tu nie próżnuję. O kur... Wędzarnię trzeba inaczej ustawić w tę stronę, żeby tu, jak człowiek tutaj podkłada, żeby ten dym nie szedł na niego. A inaczej się w tamtą stronę wieje, kurde.
Drobny błąd.
Nigdy rzadko, kiedy z tej strony. Drewienka jest, zobaczcie co to jest, kto tam wie, to oceni. Ja się nie znam. Owocowe. <laughs> Owocowe drewno oczywiście. Mam tutaj naskładane, porąbane, nie przesuszone tak mocno, jakbym chciał, ale przesuszone też nie jest dobre. Jak tutaj widzicie, proszę przejść z tej strony. Jeżeli drewno jest suche, można go po prostu w wiaderku pomoczyć, bo suche drewno też nie jest dobre, bo szybko nam się spala. Co my tu mamy? Patrzcie, wieczko z parnika otworzę wam. Ono jest dość ciepłe. Zobaczcie, jak nawet się zaczęło pomału rozsychać tutaj, widzicie? O, o. Mam już wskaźnik teraz. O, tak opatrzcie. Beczka się zaczęła rozsychać. Najwyżej dobijemy później pierścień. A już jest ładnie, ładnie okopcona. Nie jest już pozbawiona jest tych wszystkich tych zanieczyszczeń, tych różnych bakterii. Dobra, moi drodzy, nie ma co przedłużać, bo nam się robi już tu ciemno. Ja idę po szyneczki i zaraz wracam. Oczywiście palimy już, o, chyba ze 2 godziny.
2 godziny już się wygrzewa.
2 godziny, ponad 2 godziny. Ja wypaliłem to drewno brzozowe, teraz już się pali, bym powiedział, z godzinę czasu już na tym drzewie owocowym, drewnie owocowym. Także gotowe takim <laughs> do kolorku. Idę po wędlinki. Całą drogę tylko myślę, aby się nie wypierdolić, no przewrócić. O, patrzcie, patrzcie. Moi drodzy, sam raz na 3 pałki. O. Jeszcze jeden patyk. Trzeci kijek. Sam raz tu wchodzi, moi drodzy. Sam raz tu wchodzi. Wędlinka nie dotyka, jedna druga. Część osób powie, że powinno się szczelnie przykryć. Powiem tak, którędyś musi, moi drodzy, uciekać. Uciekać ten dym. On ucieka tędy. Moi drodzy, można było ja nie jestem tak, jak mówię, to jest taka prowizoryczna wędzarnia. Można zrobić te kije w środku. Tu druty takie kije krótsze, bo to nie mosowe, to były z innej wędzarni, z takiej szerokiej wędzarni były. Tu widzicie, te kije to już mają po 20 lat. Także o, wędzareczka, o, już czuję jak te boczusie, kurcze. Teraz wymaga trochę cierpliwości, jak to się mówi. Posiedziałbym na tym pieńku. Nie da się, moi drodzy, nie dość, że się nie da, bo jest No, jest już późno, chociaż nie jest tak późno, ale jakoś tak ciemno się zrobiło.
Mamy 15 godzinę.
No, mamy 15 godzinę, wiecie, pomalutku wędzimy, wędzenie wymaga, jak to się mówi, takiej pewnej cierpliwości. No nie ma co, to się nie przyspieszy tego procesu. Niektórzy będą mówić i krytykować, a nie masz termometru. Moi drodzy, ja nie muszę mieć termometru. Ja nawet suszarni czasami nie patrzę na termometr. Ja wiem, jak się suszy, ja wiem, jak się wędzi. Krzyś, ty wędziłeś prawie 20 lat temu. No to prawda, powiem tak. Nie będę ukrywał. Może będą czarne. <laughs> Ale będą na pewno smaczne. Słuchajcie, bo to jest ze swojskiej świni. Także mięsko jest naprawdę, kurczę, no rewelacyjne. Chociaż tutaj skład marynaty będzie podany chyba w opisie, jak damy radę. Nie wiem, czy to się wszystko tam...
Taka standardowa to jest.
Taka standardowa, niby standardowa, ale moi drodzy, jeżeli jesteście z mojego regionu, to zapraszam do Łaszczówki. Tam jest właśnie mój dostawca. Adres i telefon będzie podany w opisie, moi drodzy. Najlepsze wędliny w regionie, moi drodzy. To nie jest jakieś takie z marketu. <clears throat> Ostatnio, wiecie, miałem zrobić test z marketu i takie, ale już nie chciałem robić wstyd markietowi. Dobra, moi drodzy, posiedzielibyśmy, pogadalibyśmy, <laughs> ale to trzeba pilnować w tym deszczu. Dobra, czyli spotkamy się już troszkę później. Może jeszcze nie będzie tak ciemno, ale wiecie, ja tu muszę pilnować. No oczywiście ja tu nie będę stał i pilnował. W międzyczasie, jak się ogrzewało, wypalała się nasza wędzarnia domowej roboty. Słuchajcie, zatłukłem karpia, dwa karpie, moi drodzy. Już poprzykładane cebulką, nie ma co, to tamto. Niedługo święta, niedługo Wilia, Wigilia się mówi, tak? Wigilia, kiedyś mówili Wilia. Bardzo ładnie się pali. O. Wkładamy takie mokre. O, mniejszy, mniejszy kawałek, większy, o, to dla... To jednak deszcz pada, słuchajcie, nie chcę, żeby to zamokło. No. I tak będziemy, no. Tak, tak kiedyś było, moi drodzy, takie były 3 na 3. I świniaczka od murku, to było takie 3 albo 4 wkłady, no. Polędwiczki, to tam nic się nie sprzedawało, to było dla siebie, moi drodzy. Zawsze pamiętam tak, a tak w tym gospodarstwie było, zawsze dwa świniaczki dla siebie, tam rzadko kiedy się sprzedawało. Ale było dla siebie, no. Na Wielkanoc był i na Boże Narodzenie. Wiecie, na Wielkanoc lepiej, dzień dłuższy, wiecie, to tamtego, ciepło, a to ani klęknąć, ani co, muszę tam po workach klękać. Dobra, ale to nie ma co narzekać, nie ma... Jest śnieg, jest śnieg! Co tam?
Ile będzie się wędzić, myślisz?
Oj, troszkę będzie się wędzić, no.
Weź przejdź tam troszeczkę.
Zamiast tego wieka to można było jakąś szmatę zarzucić, ale no. Ja myślę, że to wystarczy. Na początku ma być mały dym, no. Później zwiększymy intensywność dymienia.
To się widzimy później.
Tak, tak, widzimy się później, oczywiście, no.
Ach. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Także my to kontrolujemy dalej ten proces smażenia się, smażenia, to niedługo będzie smażenia, wędzenia, moi drodzy, worek jututowy, naturalny worek, zobaczcie, jak wyglądają szyneczki, moi drodzy. Kurde.
A, wszędzie woda podchodzi, no trudne warunki. Jak szyneczki, szyneczki, aha, słuchajcie. Szyneczki zrobiły się jak dziewczyna na pierwszej randce. <laughs> Kurczę, ale ja tutaj widzę, że to jeszcze z godzinkę, moi drodzy, jeszcze z godzinkę. Nie ma co. No, także to wszystko to żart. To walczymy po prostu z pogodą. No pada jak cholera, tabak prawie cały mokry. Ale ja tu walczę z szynkami, bo szynki takie drogie. <laughs> Nie ma co, jeszcze z godzina chyba wytrzyma. No nikt się nie spodziewał takich deszczy, no.
Dobrze się wszystko zmieściło.
Nie, no jest dobrze, nie ma sprawy. Tam już wodę, bo to jest część procesu, bo ja już tam trzymam taki gar wody, gotuję, bo kiedyś to się robiło po prostu w parniku. W takim parniku to kiedyś się wodę gotuje, to ja to wodę podgrzewam, ja bym to powiedział parzenia, bo to jest proces wędzenia, później jest proces parzenia. W temperaturze 80 stopni oczywiście. Już tego chyba wam nie pokażemy, bo ten film już będzie taki długi, <laughs> chyba o 12 w nocy się skończy. Także moi drodzy, jeszcze raz zobaczymy te nasze kochane wędzoneczki, <laughs> bo coś bym chciał zjeść, ale chyba dzisiaj nie będzie gotowy, moi drodzy, nie będzie chyba gotowy, a jutro co? Jutro pośnik! Także chyba dopiero za 2 dni go zjem. To jeszcze z godzinę czasu wędzenia na pewno, moi drodzy, godzinę czasu wędzenia, jak nam woda nie podejdzie, jak fala tutaj uderzeniowa jakaś nie ruszy, kurde, z tej strony, bo jest roztopy, pada deszcz. Szyneczki jak się ładnie uśmiechają. <laughs> Krzysiek, to ty się bardziej do nich uśmiechasz, bo pewno byś chciał ich zjeść dzisiaj. No nie, nie, moi drodzy, jeszcze czas zaparzenia. Na Wielkanoc ja bym wam pokazał, jak się parzy te wędlinki. Kurde, jak się gotuje w baniaku, w garze, w 80 stopniach. No, jak to się mówi, trudne warunki poligonowe. To już prawie sobie przemokłem. W sumie dobrze, mam jeszcze filce suche. Skarpety mam jeszcze suche. Widać mnie? <laughs> Zjem cię.
Ładnie wyglądają, nie są czarne.
O, nie, no gdzie czarne? No kurde, to jest profesjonalne Zobacz, to jest beczka, to jest dębowe.
Zbijałeś ją bardziej?
Co będę miał zbijać?
Jak? Ładna? Dobrze wygląda.
No, jeszcze godzinka. Będzie... No. Krzysiek, usiądź. <laughs> Chcielibyście. <laughs> Wędzenie, o.
Nocne wędzenie.
Tak, tradycyjne nocne wędzenie. Moi drodzy. Tak jak było kiedyś. <laughs> Tak na Wielkanoc, no w zimie. Najważniejsze później jeszcze zaparzyć to. I wtedy ta wędlinka będzie taka fajna, taka soczysta. No tego się nie pokażę, moi drodzy. Nie ma jak, no to trzeba było z rana zacząć, moi drodzy. Z rana było czy inna robota, no. Nie ma co ukrywać. Starczy tej ekologii.
Żadne lisy nie przyjdą, kunolisy, wilki.
Co ty, ja to będę pilnował.
<laughs> Pilnujesz to?
Nie. Subskrybujcie kanał, bo my nagrywamy w takich tradycyjnych warunkach, moi drodzy. Kurczę, deszcz, śnieg, te sprawy i ciemno. Do następnego.